Siemano, siemano, Mexicano, jak zawsze TV, otwieram drzwi w ten piękny, kurde, kapelusz muszę zdjąć. Witam was serdecznie w ten piękny poranek. Słuchajcie, zrobimy króciutki materialik, tylko chodzi mi, słuchajcie, o pozdrowienia oczywiście w tradycyjnym meksykańskim stroju. Oczywiście z okularkami, bo jest słoneczko, dzisiaj jest piękna pogoda w Białymstoku. Jest słoneczko, także tylko zrobimy pozdrowionka i dzisiaj dajemy sobie luz, słuchajcie, dajemy sobie luz, ponieważ jest niedziela, a że zaniedbałem pozdrowienia, to muszę je po prostu, słuchajcie, muszę je zrobić, ponieważ was szanuję, no i tyle, no. Także najpierw od tego zacznijmy. Kamila to dziewczyna od Tomusia i również ode mnie. Kamila, masz ode mnie pozdrowienia. Nawet zobacz, w jak zacnym stroju. W jak zacnym stroju. No, teraz tak. Jeszcze Zenona, Ole, Jarusia Bagniaka, Milusia, no i Majora. Major, pozdrawiam cię, mam nadzieję, że cały i zdrowy jesteś, jeżeli to o tego Majora chodzi. Następne pozdrowienia to są Czarnego z Holandii. Czarnego z Holandii, pozdrawiam cię. Na pewno gadaliśmy ze sobą. Jestem pewien. No i oczywiście Jaszczura z Kielc, Natalię i wiatr mi wieje i zaraz jebnę tym zeszytem, kurde, o ziemię. I Kaśkę, wkurwia mnie. Jak, co z tego, że świeci, jak wieje. Także słuchajcie, co mogę powiedzieć ciekawego? Gotowania to na razie nie będzie, słuchajcie, ponieważ ja tego jedzenia mam za dużo, ja to muszę zjeść, ja to muszę po prostu zeżreć. A ja nie mam jakiejś przepustnicy, kurde, albo nie wiem, beczki. O, Krzysiek to by obżarł. To na pewno. On by obżarł. Także słuchajcie, gotować będziemy na pewno. Na pewno będziemy gotować niedługo, tylko muszę wepchnąć to, co zrobiłem i co kupiłem w swój żołądek. Więc na pewno pomyślimy nad jakąś potrawą. Najprawdopodobniej, słuchajcie, sorry, ja w okularach, ale mogę je zniżyć nawet. Żeby nie było, że czy jakiś coś zapuchnięty, czy coś, nie, nic z tych rzeczy. Po prostu tak założyłem jako gadżet. Jako gadżet założyłem.
No ale ten kapelusz się sprawdza od słońca, wiecie? Słońce świeci, a na mój łeb nie. Także na pewno będę w tym stroju gotował. Także nie tylko w tym, bo mam jeszcze jeden. No i cóż mogę powiedzieć, no wczoraj był ostra jazda była. Myślę, że i Konon, i ja jesteśmy zmęczeni po wczorajszym <laughs> przejęciu mieszkania Majora. No, oczywiście wiecie, że to wszystko, co mówię, jest fikcją. No, jesteśmy po prostu zmęczeni, bo nawet Konon do mnie nie dzwoni dzisiaj, co się rzadko zdarza, bo już o tej porze to już by dzwonił do mnie z 5 razy. Więc prawdopodobnie śpi. Nie wiem, czy Major jest w domu, czy go nie ma, nie mam pojęcia. Także słuchajcie, no na pewno jutro będę robił live'a. Jak się Kononowi zechce, to pomogę mu piłować to drzewo nieszczęsne. Oczywiście nie w tym stroju, bo szkoda stroju. Za ładny jest. Szkoda kapelusza, szkoda tego kitla. No, także no takie plany na jutro będziemy robić. Czy to się wszystko uda? No zobaczymy. Może się uda, może się nie uda, no. No i niedługo prawdopodobnie Olsztyn. A może Wrocław, a może Poznań. Nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, słuchajcie, na pewno jakieś miasto odwiedzę, słuchajcie. No, tylko poncho nie będę brał, bo będzie głupio wyglądać. No, będę normalnie ubrany. No, to się ubieram w poncho tylko albo do gotowania, albo jak już z wami porozmawiać, no przecież Mexicano jest jeden, nie? <laughs> Jeden. Także trzymajcie się zdrowo i malinowo. Życzę miłej niedzieli. Ja już dzisiaj się wyłączam z tego wszystkiego. Najwyżej na Facebooku możecie mnie złapać. Trzymajcie się. Mexicano jest jeden.